Jak zhakować twój smartfon? Sieci telefoniczne są wszędzie, ale najwięcej wśród nich jest sieci 2G, albo inaczej mówiąc Edge, które nie są bezpieczne. Sieci Edge nie wymagają certyfikatu zgodności od sieci, co pozwala faktycznie każdej osobie otrzymać dostęp do twojego telefonu przy połączeniu jego z piracką siecią poprzez systemowe SMS-y, które nie są widziane. Sam telefon jest podzielony na kilka procesorów, gdzie procesor sieci ma faktycznie najwięcej uprawnień, a procesor API, albo inaczej mówiąc aplikacji, gdzie znajduje się foto twojego kota, hasła i karty kredytowej, faktycznie nic nie może. Dlatego lepiej wyłączyć sieci Edge w telefonie, ale to bardzo utrudni łączenie z siecią, ponieważ sieci 2G wciąż gromadzą większość na całym świecie.